Dzień dobry. Dzisiaj zwrócimy uwagę na Argylle, szpiegowski komediowy film akcji. Wyreżyserował go Matthew Vaughn, znany z takich tytułów jak X-Men Pierwsza Klasa czy cyklu filmowego Kingsman. Omawiany film z kolei miał premierę 1 lutego tego, czyli 2024 roku. Promocja tego tytułu była dość niezwykła. Wydano bowiem książkę, która ma być tomem pierwszym historii, kiedy film z kolei ma adaptować nieistniejący w naszej rzeczywistości tom czwarty. Co zabawne, autorką książki jest Ellie Conway, czyli bohaterka filmu. I teraz tak, wiadomo, że w takiej sytuacji mamy tutaj ghostwritera, ale wyobraźcie sobie, że na podstawie całkowicie losowych faktów ktoś doszedł do wniosku, że książkę napisała Taylor Swift. Oczywiście nikt temu nie zaprzecza, bo to darmowa reklama, ale i tak jest to kuriozalne. Nawet jeśli zakładalibyśmy, że piosenkarka jest mega wszechstronna, to nie ma powodu, dla którego miałaby to robić. A najbardziej zabawne jest w tym wszystkim to, że całkiem pominięto najbardziej oczywistych potencjalnych sprawców, bo książkę mógł napisać reżyser, czyli Matthew Vaughn, albo scenarzysta Jason Fuchs. A teraz wróćmy do filmu. Ellie Conway jest pisarką książek szpiegowskich traktujących o agencie Argylle. Odnosi spore sukcesy i szykuje się do napisania kolejnego tekstu. Przeszkadza jej w tym interwencja pewnego tajnego agenta i odkrycie, że jej historie z niewiadomych przyczyn odzwierciedlają wydarzenia, które dzieją się w rzeczywistym świecie. Fragment zwiastuna za 3, 2, 1.
Oh my God. Oh my God.
Oh my God.
Argylle jest gigantyczną wtopą finansową. Przy budżecie wynoszącym 200 milionów dolarów jego box office to niecałe 100 milionów. Argylle nie spotkał się z dobrym odbiorem ze strony krytyków, jak i widowni, jeśli sugerować się takimi portalami jak Filmweb czy IMDb. Argylle jest dobrym filmem. Do seansu podchodziłem bardzo negatywnie, mając na uwadze tak niskie oceny, które ostatecznie w moim odczuciu są niczym nieuzasadnione. Nowy tytuł od Matthew Vaughna to fajna szpiegowska historia, która dobrze balansuje między humorem i akcją. Ten pierwszy jest bardzo dobrze dobrany do sytuacji. Kiedy ma być poważnie, to jest, a kiedy nie musi być, to zawsze się człowiek choćby lekko uśmiechnie. Akcja z kolei potrafi naprawdę zaskoczyć kreatywnością, z jaką reżyser potrafi podejść do różnych starć bohaterów ze złolami. Czy to w chaotycznej walce, gdzie nasza bohaterka jest całkiem zmieszana i nie wie, co ma robić, czy przy mocno przerysowanej scenie z użyciem pseudołyżew, by poruszać się po pomieszczeniu zalanym ropą i kopać tyłki. No i świetnie dopasowana muzyka też robiła robotę. Dużą zaletą widowiska są też jego aktorzy.
Film zebrał naprawdę sporo fajnych, rozpoznawalnych aktorów, po których widać, że chce się grać i którzy starają się skraść każdą sekundę dla siebie. Samuel L. Jackson, jak nie musi grać w Tajnej Inwazji czy w Gwiezdnych Wojnach, jak zwykle jest super, podobnie jak Bryan Cranston czy John Cena. Natomiast zdecydowaną gwiazdą, nie tylko z powodu bycia pierwszoplanową postacią, jest Sam Rockwell. Gra on podobnie do innych swoich ról postać ekscentryka z dziwacznym poczuciem humoru, ale jednocześnie w razie potrzeby radzącego sobie w różnych trudnych sytuacjach. Kurczę, <laughs> koleś niby ma olbrzymią filmografię, a jednocześnie ciągle mi się wydaje, że Hollywood go nie docenia. Więcej Sama Rockwella na ekranie. Oczywiście sama Bryce Dallas Howard, wcielająca się w główną bohaterkę, też jest bardzo przyjemna na ekranie. Jej reakcje na wszystkie dziwne zdarzenia dziejące się wokół niej zapewniały filmowi sporo humoru, a do tego aktorka fajnie przedstawiała postać, która jest raczej mocno nieśmiała i zamknięta w sobie, co kontrastuje z tym, że jest jednak całkiem popularną pisarką i względnie rozpoznawalną postacią. Odniosę się też do Henry'ego Cavilla, gdzie są spore narzekania na to, że było go w filmie za mało i czują się oszukani przez to, że go nie ma. I ja trochę tego nie rozumiem. Po pierwsze, to Cavill co chwilę pojawia się na ekranie, nawet jeśli jego rola nie jest taka, jak można sobie początkowo wyobrażać. A po drugie, no to w sumie zwiastuny od początku mówiły wprost, że agent Argylle jest postacią z książki, którego właśnie Cavill odgrywa. Więc jakim cudem ta rola miałaby być większa, bardziej rozbudowana, skoro jednak film opowiada historię Ellie, która jest pisarką. Oczywiście można mieć inne zdanie, ale ja bym z tego powodu dramy nie robił. A jak już o historii mowa, to osobiście uważam, że świetnie się sprawdza jako to lekko przerysowane kino szpiegowskie nastawione na akcję, podobnie jak kiedyś Bondy, co już trochę tym filmom nie wychodzi. Jedyny mój zarzut to moim zdaniem reżyser trochę przeszarżował z liczbą plot twistów i zbytnią kombinatoryką. Nie jest tak, że fabuła staje się przez to niezrozumiała, ale zwyczajnie w świecie zwroty akcji trochę mnie zmęczyły i na dłuższą chwilę wydawały się niepotrzebne. Początek filmu wydawał mi się jednak skandaliczny pod kątem jakości efektów specjalnych. Pierwsza sekwencja akcji de facto ukazywała scenę z książkowego Argyle'a, gdzie postać Cavilla bierze udział w scenie pościgu. CGI wyglądało momentami dramatycznie źle i wręcz nie mogłem na to patrzeć. Na szczęście potem było lepiej, ale trochę wstyd, że film za 200 baniek tak wyglądał. Więc tak niskie oceny dla tego filmu są przerażające i absolutnie nie potrafię zrozumieć, co tutaj jest nie tak. Ja z mojej strony polecam obejrzeć, jak będziecie mieć okazję, choć głównie jest dostępny na Apple TV+. Jak ktoś ma darmowego triala, to dla tego filmu warto z niego skorzystać. No nic, trzymajcie się, na razie, hej!